Tak jak zapowiadałem Wam ostatnio, ten haul klockowy zaczynamy sobie od paczuszki z Lego Shopu. Jeszcze jedna taka na sto procent pojawi się w tym filmie, tylko że będzie ona tym razem z Pick-a-Bricka. Natomiast ta tutaj zawiera jeden zestaw, który nie był dostarczony z zestawami z poprzedniego haula klockowego, gdyż był on w zamówieniu oczekującym w momencie, kiedy go zamawiałem, chociaż Lego wysłało go właściwie tylko dzień później niż całą resztę zamówienia, także długo na niego nie czekałem, ale paczka już załapała się na osobny haul. No i już wyciągam tutaj ten zestaw, zabieram karton i mamy zestaw z Lego City sześć zero cztery jeden siedem. Jest to chyba jakiś pościg w porcie, coś tego typu. Mamy tutaj motorówkę złodziei, motorówkę policyjną i jakąś taką kryjówkę zrobioną z kontenerów morskich. Naprawdę fajna konstrukcja i zestaw ten podoba mi się i właściwie podobał mi się od momentu premiery, jednak jakoś odstraszała mnie jego cena katalogowa. No a że jest to zestaw dostępny w dystrybucji ekskluzywnej, można go było zakupić tylko w cenie katalogowej. Chyba raz czy dwa pojawił się tam pięć złotych taniej niż cena katalogowa, jednak dalej uważam, była to dużo za wysoka cena, ale był on na wyprzedaży w Lego, na Lego Shopie i za siedemdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt dziewięć już na ten zestaw się skusiłem, bo uważam, że było naprawdę warto i cieszę się, że trafił on do mojej kolekcji. No i druga paczuszka również z Lego Shopu, tym razem jest to paczuszka z Pick-a-Bricka, a konkretniej elementy standardowe, gdyż tym razem tych elementów z kategorii najczęściej kupowane nie zamawiałem, postawiłem raczej na elementy standardowe, które zamawiam dużo rzadziej. No i mamy tutaj w środku tego woreczka fakturkę, także ja ją sobie tutaj wyjmę i zaraz do Was wracam. A mamy tutaj przede wszystkim kilka klocków z nadrukami z klubu jazzowego, czyli właśnie tutaj ten plakacik, sam też tutaj logotyp klub. Mamy także z Muzeum Historii Naturalnej klocek z nadrukiem muzeum, logo tutaj krawcowej z klubu jazzowego, kilka główek z nadrukami z okularami, kilka pszczółek, jakieś takie, tutaj też widzę kieliszek, jeden element, kilka też zwykłych przezroczystych główek już bez nadruków, kilka tajli z listami i jeszcze powinny gdzieś być takie elementy służące do ustawienia figurek gdzieś tam w ruchu. Także tutaj jest tak kilka pojedynczych ciekawych elementów, natomiast nie ma właściwie jakiegoś konkretnego powodu, dla którego je zamówiłem. Po prostu uważam, że mogą one być przydatne i ciekawym dodatkiem do kolekcji.
Teraz dla odmiany czas na kilka zakupów stacjonarnych. Po pierwsze mamy tutaj komplet najnowszej serii dwudziestej siódmej minifigurek kolekcjonerskich. Zakupiłem go w jednym z krakowskich sklepów z klockami Lego. No i mamy tutaj ca-, calutką serię, czyli dwanaście minifigurek, każda po jednej sztuce. No i drugi zakup może nie jest tak do końca zakupem stacjonarnym, a bardziej odbiorem osobistym zamówienia z Bricklinka. Mamy tutaj kilka tili Dark Blue Grey, Light Blue Grey i inne tego typu. To są tile, które na pewno się przydadzą, jeszcze kilka białych tili z nadrukami, także to na pewno mi się do miasta gdzieś tam przyda i do jakichś przyszłych mocków. No, jak już w poprzednim haulu zresztą wspominałem, takie tile mając Lego Miasto nigdy nie zginą. I teraz na warsztat wjeżdża być może znajoma już niektórym koperta. Mówię, że być może znajoma, gdyż w kilku haulach ona się już przewinęła. Ten sprzedawca po prostu w ten sposób pakuje tutaj zamówienia. W środku mamy klasycznie kopertę bąbelkową, no i tym razem jest ona wypchana po brzegi, nie ma w niej raczej żadnych pustych przestrzeni, a nawet jeżeli są, to na pewno niewielkie, bo już po samym otwarciu klocki zaczynają się wysypywać. No i bardzo dobrze, o to w końcu chodzi. Mamy po pierwsze tile dwa na cztery Dark Bluish Grey, sto sztuk. Szczerze nawet nie pamiętałem, że aż tyle ich zakupiłem, wydawało mi się, że zakupiłem ich troszkę mniej, ale to, no tak jak już mówiłem zresztą przy poprzednim zakupie, takie tile nigdy u mnie nie zginą. Kilka tili, a właściwie to plate'ów Light Bluish Grey, chyba taki jeden pakiecik tych elementów. Tile jeden na dwa również Dark Bluish Grey. Tutaj przerzucimy je sobie wszystkie na bok, bo trochę tego tutaj, jak sami zresztą widzicie, zakupiłem. Troszkę tych pakietów jest. Takie jumpery dwa na dwa Reddish Brown, jeżeli się nie mylę. Dalej mamy o, kolejne tile jeszcze. Cegiełki Light Blue Grey, chyba dwadzieścia sztuk. Taki skromny dodatek do kolekcji. I dwa pakiety takich plate'ów dwa na dwa Dark Blue Grey, które z jednej strony są plate'em, z drugiej tilem. To jest akurat przydatne również przy Lego Mieście, gdzieś tam do ustawienia figurek, jak budowanie jakichś mocków. Naprawdę przydatne elementy. Tutaj jest to najprawdopodobniej gratis, czyli dwa pakiety czerwonych kwiatków, gdyż nie zamawiałem tych elementów, ale widzę, że je dostałem do paczki. Także naprawdę sprawia to, że ten zakup jest jeszcze bardziej opłacalny, gdyż tutaj wykorzystałem po pierwsze kupon dziesięć złotych od sprzedającego i po drugie kolejne dziesięć złotych z monet na Allegro udało się zbić. Mamy tutaj dwa pakiety tych kwiatuszków i dalej kilka części do figurek. Te główki to pakiet dziesięciu losowych główek. Takie, taką ofertę u tego sprzedającego znalazłem. A oprócz tego mamy czapeczkę z krzata, taki torsik, jeszcze torsik tutaj z czaszką, włoski i dwa czerwone ptaszki. Także takie elementy do figurek, ale też ptaszki, także naprawdę myślę ciekawe klocki. No i to jest całe zamówienie tutaj elementów, jest ich jak widzicie dość sporo. No i ja już nie mogę się doczekać, aż będę mógł je wykorzystać. Właściwie większość tego haula to były zakupy elementów. Dodatkowo przewinęły się najnowsze minifigurki, ale także był jakiś jeden zestaw. Także tutaj raczej w tym haulu nieco krótszym skupiłem się na elementach. Dajcie znać, jakie zestawy wy ostatnio sobie zakupiliście, ale może właśnie poszliście tak jak ja bardziej w pojedyncze elementy, czy też jakieś figurki. Ja dziękuję wam bardzo za oglądanie, zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz suba z dzwonkiem. Na razie.